Chcieliśmy Państwu pokazać, szczególnie dzieciom, jak zrobić z płaskich kartek papieru trójwymiarową figurę, z których potem będzie można zbudować zamki, mosty i inne budowle. Zbudujemy sześcian z 6 kartek o takich samych wymiarach. Muszą być to kwadraty. My docięliśmy kartki A4 z kolorowego bloku do rozmiarów 21 cm na 21 cm.
Zginamy kartkę na pół. Otwieramy kartkę. Teraz tę połówkę znów zginamy na pół. Obracam sobie kartkę. Znów zginam połówkę na pół. Otrzymamy 4 równe części, 3 zgięcia. Teraz zginamy lewy dolny róg kartki do pierwszego zgięcia. To samo robimy z prawym górnym rogiem. Zginamy do zgięcia. Zamykamy tą część wzdłuż zgięcia. Prawy dolny róg zginamy do ściany zgięcia pierwszego. Zamykamy lewą część. Obracam sobie kartkę i zginam teraz prawy dolny róg do krawędzi kartki. Następnie chowam to pod kieszonkę. Przygotowując sobie moduł do składania sześcianu, zginamy wzdłuż krawędzi sześcianu skrzydełka.
W ten sposób musimy zbudować 6 takich modułów ze skrzydełkami, z których zbudujemy sześcian. Do dzieła.
Bierzemy poszczególną moduł, wsuwamy skrzydełko na zewnątrz do kieszonki. Najpierw pomarańczowy, teraz wkładam czerwony. Tak wygląda pojedyncza ściana. Idea jest taka, że skrzydełka idą na zewnątrz, nie chowamy tego do środka, do sześcianu. Biorę kolejny moduł i znów skrzydełko wsuwam do kieszonki. Kolejne.
I w podobny sposób wkładamy ostatni niebieski element. Na koniec dociskamy wszystkie ściany, żeby nie było żadnych dziur. I otrzymamy piękny, kolorowy sześcian.